Witajcie drodzy szamofani w kolejnym odcinku Pysznej Szamy. Niedługo już święta Wielkiej Nocy, w związku z tym zostanie Wam w domu pewnie dużo ugotowanych jajeczek i zawsze zachodzi się w głowę, co z nimi zrobić. Jak jesteście ciekawi mojego pomysłu na te właśnie ugotowane jajka, to koniecznie zostańcie ze mną. Ja dzisiaj do tego odcinka użyję dziesięciu ugotowanych jaj i myślę jakieś trzy cztery świeże. Zależy od tego, jak to będzie wychodzić. Zaczynam od jajek ugotowanych. Przekrajam je na pół. Właśnie w ten sposób. Teraz bardzo istotna sprawa, łyżeczką je wyciągam. Uważam, żeby tej skorupki nie uszkodzić, bo później do tych właśnie skorupek będę dawał ten pyszny, jajeczny farsz. Robimy to delikatnie, staramy się zrobić to tak, żeby o właśnie takich małych łupinek w jajku nie było. Wyciągnięte ze skorupek jajka zaczynam bardzo drobno siekać. Jajka mam już posiekane. Teraz do tych jajek posiekam drobno koperek. Koperek ląduje w misce z siekanymi jajkami, a ja zabieram się za siekanie szczypiorku. Szczypiorek do miski. No i teraz dam tu odrobinę świeżo zmielonego kolorowego pieprzu, odrobinę pieprzu mielonego czarnego, no i oczywiście sól. Jakieś dwie, trzy szczypty. Oczywiście zawsze przed usmażeniem i nafaszerowaniem jaj warto spróbować tego, czy jest dla nas dobre. Mieszam całość. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Już pachnie koperkiem i szczypiorkiem. Naprawdę będzie to niebo w gębie. Zostańcie do końca, żeby to zobaczyć. Jeszcze odrobina soli. No i teraz wrzucę jeszcze tutaj bułki tartej. Jakieś, myślę, na tą ilość, może cztery takie płaskie łyżeczki. Mieszam. No i znowu jajeczka. Myślę, że na początek wbiję jedno. Wymieszam i zobaczę, jak ta masa mi się zachowa. Już od razu widzę, że jednak jedno jajeczko to będzie za mało. Wbijam, wbijam więc drugie.
I dwa śmiało wystarczą. Dokładnie to wszystko mieszam. No właśnie tak. I taką gotową jajeczną masę wkładam do tych łupinek po jajeczkach. O właśnie. Delikatnie. No i muszę to powtórzyć tylko dziewiętnaście razy. Tak właśnie wyglądają te faszerowane jajeczka, ale to jeszcze nie koniec, bo potrzebujemy je jeszcze opanierować do miski, więc rozbijam kolejne jajko. Na razie jedno, żeby nie przesadzić. Roztrzepuję, odrobinę soli do tego daję. No i teraz jajeczko, bardzo delikatnie, bo to jajeczka, to z jajkami trzeba postępować bardzo delikatnie. Zamaczam w jajku i w bułce tartej. I tak to wygląda. Jajeczka będę smażył na oleju z masełkiem. O, zobaczcie tutaj bliżej, jak fajnie masełko mi się rozpuszcza na tym oleju. Muszę smażyć to na naprawdę niewielkim ogniu, bo nie może się za szybko na wierzchu zrumienić, tylko powolutku trzeba to smażyć, żeby jajeczka w środku się nagrzały i jajko, które się tam w środku znajduje, po prostu się ścięło. Dobra. No i wrzucam oczywiście tą częścią, skorupą do góry nasze faszerowane jajeczka. O. Jajka już gotowe, zobaczcie, piękny złocisty kolor. Przed podaniem jeszcze na chwilę położę je na ręcznik papierowy, żeby odrobinę odsączyły się z nadmiaru tłuszczu. Jajka się odsączają, a ja w tym czasie przygotuję talerz do podania. Daję tutaj rukolę jako ściółkę, bo przecież fantastycznie będą się prezentować na tym zielonym tle. I teraz układam jajeczka dookoła, tak żeby każdy z-, tak żeby każda osoba zasiadająca przy stole mogła się poczęstować tym pysznym daniem. Dobra, ale czegoś mi tu brakuje, a konkretnie brakuje mi tego pomidorka, który przygotowałem. Kilka więc koktajlowych na pół kroję w ten oto sposób. Bardzo prosta sprawa. Układam wszędzie, gdzie się da, gdzie się jeszcze zmieści.
Tu, tu i jeszcze tu. I jeszcze na całość odrobina kolorowego pieprzu, świeżo mielonego. I tak właśnie wygląda moja propozycja jajeczna na wykorzystanie tych jajek ze świąt. Zobaczcie. Wygląda konkretnie i mówię Wam, smakuje na pewno pysznie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam wesołych świąt, mokrego śmigusa dingusa i dziękuję bardzo za oglądanie odcinków Pysznej Szamy. Tymczasem na razie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.